Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo z G T A pięć. Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie D L C Ostatni Ocalały, czyli D L C, które się ostatnio na rynku Xbox Live oraz PlayStation Network pojawiło. D L C, powiem wam, że jakoś specjalnie wybitne nie jest, ale też nie lubię narzekać na coś, co dostajemy za friko, bo w sumie no mogliby w ogóle nic nie wypuszczać, a przynajmniej coś dostaliśmy. Ale tak obiektywnie oceniając to D L C troszeczkę najgorzej, myślę, z mojego punktu widzenia tak to wygląda, że najgorzej wypadło z wszystkich, które do tej pory dostaliśmy. No i pierwszą tutaj rzeczą, którą dostaniemy w tym D L C, to samochód. Samochód, który już wcześniej pojawił się w G T A dwa. Wiadomo, wygląda zupełnie inaczej, ponieważ G T A dwa nie miało trójwymiarowej grafiki, więc troszeczkę ten samochód się różni od tego, co było w G T A dwa, ale to jest ten sam pojazd, który tamtej grze mogliśmy zobaczyć. Oczywiście on z różnych stron przypomina różne samochody i w sumie bardzo smuci mnie to, że nie ma możliwości jakiegoś tuningu większego wizualnego, ponieważ oprócz zmiany kół, koloru i innych bajerów nie ma możliwości zmiany spoilerów, zmiany zderzaka jakiegoś i tak dalej, i tak dalej. A szkoda, ponieważ ja, gdybym kiedykolwiek tworzył grę wyścigową, czy też z elementami właśnie, w których są samochody, od razu zaimplementowałbym tuning, ponieważ wiem, jak wielu graczy uwielbia tuningować samochody i często w wyścigach ludzie pytają, jak wygląda tuning, jak wygląda tuning, czy jest tuning, więc bez wątpienia coś takiego bym w tym D L C dodał. Szkoda, ponieważ wcześniej wiele samochodów miało takie możliwości, w tym dosyć ubogo to wygląda. Kolejnym pojazdem jest motocykl, który aktualnie widzicie na ekranie. Jest to motocykl, który też pojawił się w wcześniejszych częściach G T A, ale już nowszych, ponieważ akurat w przypadku tego motocykla mieliśmy okazję zobaczyć go w G T A cztery, a dokładnie w dwóch dodatkach, które się do tej gierki pojawiły. Dlatego też ten motocykl jest, myślę wam, bardziej znany. Zakładam, że właśnie więcej osób grało w życiu w G T A cztery, czy też no właśnie w dodatki do G T A cztery niż w G T A dwa. Chociaż wiecie, mogę się mylić, ponieważ często zaskakujecie mnie, coś tam mówię, o, pewnie nie graliście w to, a się okazuje, że naprawdę mnóstwo osób grało. No i mamy obok siebie już tutaj dwa motocykle, akurat ten ostatni jest widoczny po mojej, powiedzmy teraz, o, teraz lewej stronie, a obok jest ten, którego wam pokazywałem przed chwilą. Akurat w przypadku tego motocykla, którym właśnie porusza się Michael, miałem okazję też go już wcześniej zobaczyć. To jest motocykl, który pojawił się w dodatku pierwszym do G T A cztery. Tak więc też myślę, że nie jest ten pojazd wam obcy, ale naprawdę bardzo fajnie tutaj brzmi. Zakładam, że tutaj kwestia tego, który wam się bardziej podoba, zależy od tego, czy wolicie motocykle sportowe, czy bardziej właśnie w tym stylu. Ale naprawdę bardzo fajnie brzmi, więc macie chwilę, aby sobie posłuchać tego.
Kolejna tutaj dodana rzecz to oczywiście nowe maski. Maski znajdziemy na samym dole, tutaj koło plaży i mamy tutaj takie maski, powiedzmy to bojowe, oraz też dodatkowo mamy takie właśnie kościotrupowe <laughs> maski w różnych kolorach. Tutaj mamy dwa rodzaje masek, ale w różnych wersjach kolorystycznych. Nawet w sumie sobie jedną zakupiłem tutaj nagrywając ten materiał, więc będzie można mnie znaleźć w tej masce teraz. Kolejna zmiana to oczywiście, jak widzicie w sklepie, jak podejdziemy do lady, mamy możliwość ubrania kilku strojów, kompletów strojów. I powiem wam, że te stroje strasznie przypominają mi kitowców z Power Rangers. Nie wiem czemu, ale takie pierwsze skojarzenie moje było. No i oczywiście mamy kolejny komplet różnych strojów dostępnych właśnie w grze. Kolejna zmiana to hełmy. Hełmy, które możemy sobie kupić podchodząc do sklepu, do działu z czapkami. Są to oczywiście hełmy, które chronią nas przed atakami przeciwników w trybie online. Wiadomo, wtedy troszeczkę mniejsze obrażenia odniesiemy, jeśli ktoś będzie strzelał w naszą głowę, więc myślę, że warto w to zainwestować. Jedna z najlepszych rzeczy, która, powiem wam, ucieszyła mnie, to to, że w końcu mamy do dyspozycji nowe barwy plecaków i mamy w końcu reprezentację, reprezentację, no mamy po prostu plecak z flagą Polski, tak, więc to mnie bardzo ucieszyło. Pamiętam, że jak narzekałem na to, kiedy te plecaki się pojawiły, że Polskę traktuje się jako kraj trzeciego świata, mimo że wersja polska gry występuje, ale w końcu dodano dwadzieścia nowych flag na plecakach, dzięki czemu jest między innymi też tutaj w tym zestawie flaga Polski, którą sobie oczywiście tutaj zakupiłem. No i na koniec zostawiłem dwie nowe bronie. Chyba najlepsza rzecz, ponieważ zarówno motocykli, jak i pojazdów nie da się za bardzo tuningować pod względami wizualnymi. E, tak e, najbardziej chyba cieszy mnie właśnie ta strzelba, którą tutaj teraz w tle e, widzicie. Dodatkowo też mamy dostępną snajperkę, którą za chwilę gdzieś powinniście zobaczyć. I powiem wam, że z mojego punktu widzenia, kiedy gram w G T A już rok i troszeczkę gra mi się znudziła, e, zazdroszczę osobom, które czekają właśnie na wersję pecetową, a wiem, że takich osób jest sporo, ponieważ mnóstwo osób prosiło mnie o to, abym to D L C zaprezentował, ponieważ nie mamy, nie mają te osoby jeszcze w wersji właśnie swojej, czy to też na Next Gen, czy też na, no, tutaj na peceta. Dlatego też zazdroszczę wam, kurczę, tego, że wy teraz to wszystko będziecie poznawali od nowa. E, wszystko będziecie mogli sobie zobaczyć, przeżywać to, co ja przeżywałem rok temu, teraz od nowa. Fajnie się w tym bawić. A z perspektywy osoby, która gra już w G T A tutaj ponad rok, to troszeczkę to G T A zaczyna się nudzić i przydałoby się naprawdę sporo tutaj nowych rzeczy. I tutaj nie mówię, że te rzeczy muszą być darmowe, bo oczywiście jestem w stanie za to zapłacić. Napady na bank naprawdę by urozmaiciły tryb online. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale no u mnie z perspektywy czasu tryb online się już znudził, mimo że myślałem, że starczy mi on na zdecydowanie dłużej.
Zabawa oczywiście z znajomymi, znajomymi czy też z wami jest bardzo fajna, ale mówię, brakuje takich rzeczy, bo ciągle tylko jeździmy wyścigi, ciągle jakieś tam deathmatche i za bardzo potem już dużych możliwości w trybie online nie ma. Ciągle obiecują te napady na banki, a nic się nie pojawia, więc ciekawy jestem, jaka jest wasza opinia po roku grania w G T A Online. Trzymajcie się, cześć!